Dawno mnie tutaj nie było, ale widzę, że <laughs> mięsożercy, promotorzy wykorzystywania zwierząt, trupożerstwa, czy tam padlinożerstwa, tak po prostu trzeba <laughs> nazywać rzeczy po imieniu. Może niektórym wam się to nie spodoba, tak, ale jeszcze tak na marginesie chciałam dodać, że to tak jakby nazwać gwałt miłością, tak? Tak samo nazwać kawałek zabitego zwierzęcia mięsem, to jest tak samo po prostu używanie innych nazw, tak, żeby ludzie nie zrozumieli tak naprawdę, czym ta dana rzecz jest. Widzę, że oni tutaj nie próżnują i postanowiłam tutaj akurat będąc w wegańskiej restauracji zrobić mały komentarz do tych bzdur, które oni tutaj publikują.
Największym kłamstwem tego pseudo-fit świata, że sałatka to zdrowie. Serio? Liść
I oni tutaj wam pokazują taką sałatkę, w której jest tylko kilka liści sałaty. Widzę, że tu są jakieś pestki z dyni, ale ogólnie zobaczcie, no jest to kilka liści, nikt się tym nie naje, to jest oczywiste. Możecie zobaczyć na moim kanale, że sałatki, które ja robię, są zupełnie inne, mają ponad 20 różnych składników, są naprawdę obfite i konkretne. I tak ten fit cały świat nie mówi, że liście sałaty są takie zdrowe. Oni tam promują białko zwierzęce głównie.
sałaty i kilka pestek mają cię odżywić, to nie jest zdrowie. To jest powolne
Tak, kilka pestek. Także ona was tu ściemnia, ona wam próbuje ona ludziom, którzy nie wiedzą, czym jest weganizm, a bardzo dużo takich ludzi jest, próbuje was jakby ściemnić, tak, że my tu jemy kilka liści sałaty i jakieś tam kilka pestek i to ma nas odżywić.
samobójstwo. Rośliny nie chcą być jedzone. One bronią się toksynami. Szpinak
Rośliny chcą być zjedzone. To jest oczywiste, dlatego że świat się dzieli na florę i faunę i w 2025 roku widać, że ludzie tego nie rozumieją i ludzie właściwie coraz bardziej głupieją. Niby coraz więcej uniwersytetów różnych i różnych szkół, dostęp do internetu i tak dalej, ale takich podstawowych rzeczy ludzie nie wiedzą, że świat się dzieli na florę i faunę i każdy ogrodnik wie, że podcinanie drzewa odpowiednie powoduje, że to drzewo będzie lepiej rosło. Zwierzę, <laughs> jak się mu obetnie nogę, to już nie urośnie, tylko umrze, tak. Z nasion mogą rosnąć nowe rośliny. Także rośliny chcą być zjedzone, bo one, kiedy my je zjemy, kiedy my je będziemy ścinać i jeść, będziemy musieli ich posadzić więcej.
Ładnie wygląda, a w środku szczawiany, które rozwalają Ci nerki. Soja,
Ta dieta roślinna to nie jest tylko i wyłącznie szpinak, jak oni wam próbują powiedzieć, to jest dużo różnych innych roślin. Więc jeżeli ktoś by jadł tylko i wyłącznie szpinak, to może by to nie było zdrowe, ale chodzi o to, żeby jeść różnorodnie. A ja konsumuję ogromne ilości zieleniny codziennie praktycznie. Różnorodnie, różne typy zieleniny i nie mam żadnych kłopotów absolutnie.
niby białko, a tak naprawdę fitoestrogeny, które niszczą Ci hormony, strączki, lektyny,
Muszę przyznać, że nigdy nie miałam tak regularnych miesiączek jako kobieta. Jem dosyć dużo soi w postaci tofu, edamame na przykład. I koleżanki tutaj, rówieśniczki moje mówią do mnie, że powinnam się cieszyć, jak mam dzień tak, że mówię, że mam okres i wiadomo, że ten dzień jest inny, nie mam jakiegoś bólu, ale no jest to inaczej dla kobiety ten pierwszy i drugi dzień miesiączki. I tutaj koleżanka mi ostatnio powiedziała, że ciesz się, że masz regularne miesiączki, bo ona nie miała miesiączki już od chyba 2 miesięcy i była wszystkożerna, a od kilku dni postanowiła być też, odstawić najpierw mięso i już zrzuciła 3 kg, bardzo dużo waży i mówi, że nigdy nie miała takiej energii po pracy, mimo że pracowała nadgodziny. Więc ludzie widzą, jaka jest różnica. Oni was tu straszą, tak, to białko zwierzęce. To jest argument, to jest powód, dla którego ludzie mają kupować to mięso, mimo że już by nie chcieli.
które trują jelita od środka. I co robisz potem? Łykasz witaminę B12, żelazo i kolagen w proszku, bo Twoje zdrowe jedzenie nic Ci nie daje. No chyba,
Jeżeli pamiętacie, na diecie karniwora ja kiedyś pokazywałam swoje <laughs> wyniki, miałam bardzo niskie B12 przy tej dolnej granicy, więc też mi to wtedy nie pasowało, no ale oczywiście obwiniałam to, że kiedyś byłam na diecie roślinnej.
że gazy, wzdęcia i pryszcze na mordzie.
Słuchajcie, czy jak ona tutaj w ogóle już nawet nie powie, że na twarzy, tylko na mordzie już dziewczyna się zrobiła zupełnie wulgarna, tak, ja już mówiłam, że mięsożerstwo prowadzi do wyuzdania. Słuchajcie, to jest moja twarz do makijażu. Jestem trochę niewyspana, bardzo dużo nadgodzin w pracy. Do nocy pracuję, słuchajcie, żadnej farby na włosach, żadnych kolorów i tak dalej, także tak wygląda. Pracę też mam stresującą. Wiadomo, że na wygląd nie tylko będzie mieć wpływ jedzenie, są inne czynniki, ale ona tutaj ma porobione usta, makijaż sztuczny, brwi. Podejrzewam, że włosy doczepiane, widać, że już łysieje na innych filmach, a dużo młodsza ode mnie na pewno też jest. Także, czy widzicie tu jakieś pryszcze?
A to, że jak karniworka nie ma pryszczy, <laughs> to może być jeszcze gorzej, bo a przynajmniej jeżeli ktoś je bardzo toksyczne jedzenie, to przynajmniej skóra próbuje te toksyny z organizmu jakoś tam wyrzucać. A tak, nie będzie miała pryszcza może przez ileś tam czasu, a w środku może coś jej będzie rosło <laughs> dla odmiany. A tak próbuję wam zniesmaczyć ten cały taki wege świat, jak tutaj mówi, czy sałatki, słuchajcie, używając wulgarnych słów, takich, które kobiecie kompletnie nie pasują.
Ale nie, dalej będziesz sobie wmawiać, że jesteś fit, bo jesz sałatkę z kurczakiem. Tylko że ta sałata nie zrobi ci ani mięśni, ani energii, ani zdrowia. To ściema, w którą uwierzyły miliony. I teraz pytanie do ciebie. Będziesz dalej wierzyć w tę zieloną bajeczkę, czy w końcu otworzysz oczy i nakarmisz swoje ciało tym, czego naprawdę potrzebuje? Wbijaj do mojego wyzwania Kobieca Siła w 90 dni.
Tak więc wszystko jest po prostu, żeby robić pieniądze, 90 dni, a po 90 dniach co? Goodbye. I problemy u tych kobiet, tak? Chociaż nie widziałam ani jednej kobiety, oni tam robią takie live'y. Nigdy tam się nikt nie pojawia, jeżeli jakaś kobieta się pojawia, to nigdy nie otwiera kamery, albo nawet nic nie mówi, także jakaś... Nie widziałam żadnych efektów i wszystkie te kobiety, które tam występują na tych ich kanałach, są albo otyłe, albo zrzuciły dlatego teraz, bo przestały się obżerać cukrem, batonikami, donacami, pączkami i tak dalej. Słyszałam, że ważniejsze jest to, czego się nie je, tak? Niż to, co się je. To, co się jakby przestało robić, jest ważniejsze. To często bardzo dużo zmienia i za chwilę Wam pokażę przykłady, jakie to niby ogromne mięśnie mają ludzie, którzy promują zjadanie trupa. I jednego z takich ludzi, którego tutaj bardzo promuje FaceTube, jest Sebastian Zachara. On się kumpluje z tego, co widzę, z tymi wszystkimi karniworami. I tam był jeszcze jeden, już zapomniałam, jak on się nazywa, ale okazuje się, że go wzięli i zamknęli, bo twierdził, że tyle ludzi leczył i tak dalej, nie miał żadnych papierów na to. I te liczby, które też mówił, że tam ile już ludzi wyleczył, też były fałszywe i tak dalej. Także jednego już posadzili, a to jest jeden z ich kumpli, on tu promuje karniwora. Słuchajcie, ja nie będę się mocno zagłębiała w jego kanał, ale zobaczcie, pokażcie mi, gdzie tu są mięśnie. Dobra, coś tam ma, ale normalnie flaki, flaki. Ja chodzę na siłownię teraz tylko raz w tygodniu, bo mam mało czasu. Ale powiem wam, że małym wysiłkiem dużo lepsze mięśnie się budują niż jak byłam na karniworze, to miałam nawet komentarz, po co chodzisz na tą siłownię, w ogóle nie ma żadnych efektów, lepiej idź popływać. A chodziłam na siłownię 3 razy 4 w tygodniu. A teraz może tak akurat nie byłam od tygodnia już, ale jak ja bym tyle ćwiczyła co oni, to ja bym była już po prostu profesjonalną kulturystką, także gdzie są te mięśnie? Co to ma być? To są takie jakieś Flaki po prostu i żadnych szczególnych rezultatów nie ma. Pokażę Wam, jakie mięśnie mają kobiety, weganki, tak, które jedzą te liście sałaty rzekomo. I jest taka strona Great Vegan Athletes i tutaj możecie zobaczyć po różnych dyscyplinach, posortować sobie wyniki wyszukiwania i większość tutaj tych wegańskich atletów to są ludzie, którzy kiedyś byli wszystkożerni, a potem się przestawili i każdy z nich mówi, że efekty są lepsze. I może ja pokażę Wam, jak wyglądają kobiety. Maddie McDonald. Słuchajcie, myślę, że dużo lepiej niż ci mężczyźni. Zobaczcie, dużo ładniejsza rzeźba. I są też tutaj kulturyści od urodzenia, którzy żyją w taki sposób. Bardzo inspiruje Michelle. Zobaczcie, już chyba z 14 lat. W ogóle zaczęła w 40, jak miała 46 lat, taką poważną kulturystykę z różnymi zawodami i tak dalej. Słuchajcie, zobaczcie sobie tutaj jej plecy. Da się, da się. Tego oni wam nie powiedzą, tak, branża mięsna chce, żebyście kupowali. Na stronie polskiego rządu kiedyś była informacja, że będą zwalczać wegańskich aktywistów online i oni w taki sposób to na pewno robią. Zobaczcie, 50 tysięcy subskrypcji na FaceTubie, tak po prostu bardzo szybko, bez niczego. A jak ja coś publikuję, to zaraz tam to usuwają, że niby jakieś tam fałszywe informacje albo i tak dalej, i tak dalej, więc <laughs> system oczywiście nie chce, żeby ludzie przechodzili na weganizm. Weganizm, łatwa uprawa roślin, miłosierdzie, tak, litość do zwierząt, do ludzi, pokój, mniejszy materializm, mniejsza potrzeba używania pieniędzy, każdy mógłby sobie sam coś tam hodować, tak. Woda, gleba, słońce potrzebne i to wszystko jest jedzenie, a uprawa, hodowla zwierząt to jest po prostu koszmar. Spróbowałam tego, nigdy więcej. I to mnie też skłoniło do tego, żeby jeszcze raz się przyjrzeć, czym ten weganizm jest i wtedy zorientowałam się, że nie tym, co myślałam, nie tym, co mi powiedzieli i że zostałam mocno wprowadzona w błąd. Także zaczynam teraz piąty rok. Wszystko jest w porządku. A nawet jeżeli by było tak, że w jakiś sposób wykorzystywanie zwierząt miało być zdrowsze dla człowieka, to nadal nie powinno być to czynione, tak? Człowiek dalej powinien szukać w zakresie innych możliwości bez wykorzystywania zwierząt, ale nie jest tak. Rozejrzyjcie się wokół, zacznijcie <laughs> łączyć kropki i odezwę się do Was w następnym filmie. Do zobaczenia.